Siema, witam w naszym kolejnym odcinku. Dzisiaj nagramy mecz towarzyski.
Derby Manchester.
No, Manchester. Ja będę grać Manchesterem United, a Mefiu będzie grał Manchesterem City.
Sobie zrobiłem karierę, mi się nie dobre.
Dobra.
Dobra. Kolo który zrobione. To ja Kompanego chciałem zdjąć, co ja robię.
Mali.
Lesko to zdejmuję. Kogo by sobie wrzucić? Może Jaja Touré? Jaja Touré wejdzie sobie gdzieś. Jeszcze Balotelliego za Jacka wsadzę. No pokażcie mi te staty.
Okej, wchodzisz Hernandez, Welbeck,
O, Tevez ma dobre, ale nie. Nie, no zdejmuję tego Balotelliego, to się nie zda.
mamy Tawice, Valencia,
Tevez jest lepszy. Nasri, Silva, Barry, Touré, dobra.
czekajcie.
Ja tylko sobie jeszcze ustawię
U, Giggsa musi Giggs zagrać.
krycie.
Karcy, Parka.
Rooneya lepiej przykryć. Niech go przykryje Kompany. I niektóre przykleję Walencję. Jeszcze...
Valencia jeszcze tu nie będzie grać.
Dobra, to przykryję rolę zawodników. Kompany kapitan, Tevez. Dobra, będzie Silva.
Okej, dobra.
Dobra, to
No i gramy.
możemy zaczynać. Nie, dobra. Wiem. Coś mi trafiłeś.
Dobra.
<laughs> Czekaj, jeszcze mi się załadował.
Kurde. Ale ty to masz farta. Dobra.
No trochę.
Zapraszamy na piłkarskie emocje.
<laughs> Dobra.
Gramy.
Spotkanie komentować będą Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Pewnie znowu będę jakoś na farcie wygram.
Ale się...
Nie no, lekko się jeszcze nie zaskoczyłem.
Włodek, co można powiedzieć o dzisiejszym meczu?
Na razie krótko, nie widzę tutaj faworyta.
Mają szansę na kontratak.
O nie. No jedziesz! Jest, dobrze, Kompany.
Które?
Dobra. Które? Które?
No tak, słaby zaczynamy.
Dobry jest.
Ale jaja czy kolo?
Ja.
Wejście ślizgiem zobaczmy.
Ja dobry ten. O, ale przejął.
O, już strzelałem!
Dobry, ryzykowny odbiór.
Aguero.
Nani.
Tevez ma dwa razy większy numer od Aguero.
Wymiana podań między dwójką graczy.
<laughs> Tevez ma 32, Aguero 16.
Rafael.
Rafael!
No, umiejętnie przejął teraz obrońca.
Kompany. Dobrze, mam dobrą obronę.
Silva.
Koloturę mam, Kompanego, Richardsa i Kisiego.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
Ty masz lepszy, ty masz Vidicia, masz Ferdinanda, masz Evrę.
Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi.
Stara.
Dobrze obronił, ale jest szansa na dobitkę.
No ale fart.
Chciał przelobować bramkarza.
Ej, a w ogóle widzisz, w jakiej realizacji gra? Bo na pewno Evra gra w
Ale bramkarz okazał się również czujny.
Francji.
Francji, a Vidic i Ferdinand?
No zobaczmy, czy sobie poradzi.
Nie wiem. <laughs> Widzieć?
No właśnie.
Które?
Widzieć?
Chyba w jakiejś takiej chorwackiej albo coś w tym stylu.
No i stracili piłkę na rzecz Manchesteru
Nie wiem. Wiem, że są dobrzy i grają u
Bo
United.
mnie.
ci końcówka.
Nani.
<laughs>
Odegrał ponownie piłkę. No, teraz mamy ślizg.
No co, że ci.
No i to są takie właśnie takie takie chorwackie, takie
Doskonale zagrał.
Nie wiem, walić. Widzieć tylko. Nie, nie.
Ależ
O.
I kto?
pięknie, cudownie, kapitalnie!
Aguero.
Bardziej taki z takiego farta to strasznie farta w tej grze.
No wiem.
No patrz, jak tutaj patrz.
<laughs>
3, 2, 1. Tutaj już ledwo gościu przeszedł, jeszcze zdążył uderzyć.
No wiesz, Aguero.
A teraz Rooney.
Patrz, co się dzieje teraz. Pyk.
Dlatego wziąłem City. <laughs> Tu jest Aguero, tu jest Silva, tu jest Nasri, tu jest Tevez, tu jest Balotelli na zmianę.
Może być groźnie, ten zawodnik rzadko marnuje okazję do strzelenia bramki.
To jest Rooney.
Który... I mam bardzo dobrą obronę o nazwie Richard, Clichy, Touré i...
Ach, takie ślizgi mogą skończyć się kartką i rzutem karnym.
No, nadaje się lekko obrona zespołu.
Ależ ładnie czerwone diabły odzyskały tę piłkę.
No i Kompany. Kompany dobry. To jest obrońca kompletny.
Ryzykownie, ale udanie.
<laughs> No, Kompany.
Tam to.
Czyste wejście Kolo Touré. Czy to wykorzysta?
Oj, to będzie gol.
Tak jest,
Jest.
Wiedziałem. Kto to?
piękna bramka dająca nadzieję, bo w
Ja. Tak jak
Ale ty
tym
ostatnio mi strzelił.
słaby jesteś.
momencie jest wyrównanie.
Ja?
Ależ był to dribbling, mijał
Ja tu wygrywałem.
No
obrońców jak
To ty musiałeś
fartem.
chciał i na koniec to cudowne trafienie do bramki.
odrabiać straty. No ty też fartem, kurde, wywiad jakie wcisłeś.
A wcisłem,
Ja już się prawie
Kręcił ich wszystkich w murawę.
trzeci.
przejąłem tam.
On jest nie do zatrzymania.
Mhm.
Tak samo jak ja. Że moje było ładniejsze. Że moje było w sumie żółte.
Barry.
Barry.
Aguero.
I co w ogóle tu robi? Nie wiem dlaczego.
Kurde, jak on tam jest być?
No było gorąco.
O, ale brama.
Obronił, ale piłka na boisku.
Kurczę! Nie wiem, kto to strzelał, ale to był chyba Tevez.
Tevez.
Mi się wydawało.
Co tam Welbecka?
O!
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Touré?
Kolo.
A Welbeck to ma, trzeba było wpuścić Walencję, jest szybszy o wiele.
Ale to jest strona.
Nasri. No jest wybornym
Środek.
No to mogę wpuścić, albo Hernandeza trzeba było wpuścić.
technikiem, niezwykle ciężko odebrać mu piłkę.
No, Hernandez.
Ależ ładne wejście Rio Ferdinanda.
Ale jednak słabo, tak sobie go lubię.
No ja wolę go bardziej do Welbecka.
Ja wolę Welbecka.
Zablokowany strzał.
Tą brameczkę, czy na Euro taką zasunął piękną.
Anderson.
Ale piła, patrz, jak Welbeck teraz zabija swojego bramkarza.
Szansa! No strzela!
I 2-1.
Jest!
No, Danny Welbeck!
Znakomicie!
Teraz przynajmniej sytuację wykorzystujemy.
Dobry, dobry.
Z Welbecka to w ogóle nie możemy wykorzystać sytuacji.
No, co on gra się, to łatwo się strzela bramki.
No, najlepsze jest to, że ostatnio grałem mecza, nagrywałem i się wrzucały filmiki i miałem po 30 FPS.
Aguero. Barry.
To mnie dziwiło. To tak straszne.
Tylko bramkarz przed nim!
Że znowu wpadł.
Broni, ale piłka w grze.
Nie wiem, chciałem jakieś farta <laughs> albo coś.
Weźcie się. Czekanie was Dobrze.
Manchester United, Czerwone Diabły, na co dzień grające w Teatrze Marzeń, spełniają marzenia swoich
To lag.
Wow!
kibiców, kompletują.
Ile? Jeden, tam był 6 widziałem.
Znakomita okazja! Strzela!
Ale jeden był na pewno.
No,
Jest!
Wow.
pachniało tutaj bramką.
Już się bałem.
Ale na razie drugi raz nie zaskoczył
Już się będzie miał szans.
Byłem,
Dobra!
bramkarza.
Przed przerwą trzeba wymyślić.
lag był.
Znaczy wyrównać. Wow.
Które
No dajesz.
Przed przerwą trzeba wyrównać.
w ostatniej chwili przejęli.
O kurde, Matthew.
Ta groźna akcja przerwana przez obrońcę.
Piękne podanie, wiesz?
No to. I tak.
Vidić, dobrze, bez faulu.
Matko.
Tak.
Ten Manchester City tam, kto rządzi w Manchesterze, kasa.
Chyba co oni tam robią?
Świetna akcja w obronie.
No, to mają tyle kasy, że... A grają tak, że ja nie mogę. No, nawet punkt, nie no, nawet ostatnie miejsce w City.
Pierwsze 45 minut za nami.
Dobra.
To, że do przerwy minimalnie prowadzą, jeszcze niczego nie oznacza.
Ale najdziwniejsze było to, że Ajax wyprzedził City. To było najdziwniejsze.
Zgadzam się. Te drużyny
Gdzie?
No w Lidze Mistrzów.
się właściwie niczym nie różnią.
Tak?
Widać to po grze.
No, Ajax miał trzecie, a City czwarte.
Na razie szczęśliwie jedna z nich prowadzi.
Tak Cloud grało?
No, City już ostatnio, ja nie mogę tak grać.
No tak, z Borussią grało.
Dziś bramkarz jest wykorzystywany jak obrońca.
No, z Borussią zremisowało, z Ajaxem raz zremisowało, na pewno, pamiętam.
Nani. Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
I chyba jeszcze raz zremisowało z Realem, to były wszystkie jej punkty.
Nasri. Nie zdołali przeciwnicy przeprowadzić ataku. Dobry odbiór na własnej połowie.
Dawaj Rooney. Wkurzają mnie te przyczyny, bo nie mogę w ogóle nic grać.
<laughs> Dobra, no właśnie zauważyłem.
Mamy out.
A mi to bardzo nie przeszkadza.
Za chwilę wznowienie gry.
No to nie.
Barry.
Mogę być to jak ścina to dobrze, potem narzekali, że nie strzelać
Aguero.
No.
gola. <clears throat> O kurde.
Piękne podanie.
Tevez.
Kapitalna obrona.
Kurczę! De Gea.
Gra dziś fantastycznie.
Naprawdę.
No pięknie.
Dziękuję. Ale ja to szanuję.
Zaraz się wkurzę, wpuszczam Giggsa do napadu.
Idealny przechwyt. Na połowie rywala już ruszają z kontrą.
<laughs>
Po tej akcji.
Uderza. Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Strzela! No bardzo dobry strzał, ale niestety minimalnie niecelny.
Jest! Jest! Już widziałem piłkę w siatce.
Daj.
Dobra, ja też kogoś puszczę, może Balotelliego.
Prawda, gdyby o kilkanaście centymetrów rozciągnąć tę bramkę, byłby piękny gol.
Nie no, Balotelliego to nie. Ma pomysł, przejdę na trzech napastników. 4, 3, 3. Gdzie jest 4, 3, 3 w nawiasie 4? Gdzie to jest? Szybko!
Lewy pomocnik to jest Ryan Giggs.
Tak? Nie wiedziałem.
Może grać na środku?
Nie wiedziałem.
Dobra, pod Rooney, a Rooney pójdzie za sam przodek. O, spróbuj, czekaj, zobaczę jeszcze raz, mogą tak grać. Rooney, tak, może środkowy napastnik, a Giggs też może? Lewy albo środkowy pomocnik. Dobra, gra na pod ten środkowy, no jest środkowy pomocnik, okej.
Oj, może tylko zrobię małą rzecz.
Co ty grasz?
Ofensywnie.
No ja przegram ten mecz.
Przegrałem, nie?
No dawaj, szybko, ruszaj się, bo nie mam czasu na takie głupoty.
No już, chwilę, tylko jeszcze zmienię. Szybko zrobię. Szybko, Nasri gra. Bary schodzi.
Niech będzie Balotelli może na środku. Bądry, dobra. Nie możemy grać.
No i gramy. Zmiany.
I będziemy mieli zmiany w obu zespołach.
Dobra.
Widać, defensywny pomocnik z napastnika. Widać, co robię.
Tak, i tak się nie nadajesz.
Zdążył w ostatniej chwili.
Ja się biegam.
Rafael dobry jest.
Sędzia zaczekał z decyzją arbitera, ale odgwizdał jednak przewinienie.
Czytałem Brawo
O,
Włodek może
Sporta.
dzięki! Moja piłka.
zapomniał karty.
<laughs> Chyba rzeczywiście, ale na razie dużo mówi.
Czytałem ostatniego Brawo Sporta i Rafael
Przeciwnik
Oj, i jest w
to
przejmuje podanie Samira Nasriego.
świetnej formie.
jest objawiony w sezonie.
Łe. Dobrze, kompany.
Kompany, obrońca komplety, nie?
Clichy.
No tak wygląda, taki ma specjalność.
Aguero.
Jo, go odstawia.
No tak jak mówię, nie speeda.
<laughs> Serio?
No patrz, i proszę bardzo.
Dobry odbiór. Zdobył piłkę na skrzydle.
No ja!
No, błąd, strata. Czy to wykorzysta?
Balotelli jest.
Aguero, ja.
No, brawo dla bramkarza. Nie wypuścił piłki z rąk.
Ale widać, że gra bardziej ofensywnie teraz. A ja się super ofensywnie włączę.
No, ładny przechwyt. Nie ma już szansy na gola. Piłka wzdłuż linii bocznej.
Dobra, ja gram tak ofensywnie.
Levery. Dobry jest? Dobry nie wiem.
Tak, Leverly jakieś 30 parę lat i pomarańczowy speed.
Clichy. Świetna współpraca.
Jak mnie to wziął? No widzisz.
Piłka w rękach bramkarza.
Takim strzałem nie da się nikogo zaskoczyć.
Nie dziwię się. Widzisz, nie dziwię się.
Ładne dogranie. Ładne wejście Kolo Touré.
Czerwona?
Ja,
Czerwona!
Prawidłowa reakcja sędziego.
ładne wejście.
Czerwona!
Zawodnik był faulowany.
Czerwona! Czerwona!
I
Szkoda, bo atak zapowiadał
Wiedziałem.
dobrze, dobrze.
się naprawdę interesująco.
Koloturę. <laughs>
Tracą zawodnika, a za moment mogą stracić bramkę.
I patrz, teraz taka bomba.
Fatalna interwencja.
Jankiem?
Brzydkie zagranie i słuszna czerwona kartka.
Jak on to
Jaka brameczka!
Proszę Państwa!
trafił?
Nie musisz dziękować. To było banalne, ale brameczka, dobry jest ten jak, patrz.
Świetnie, już drugi raz oszukał obronę w tym
No, jak byłem pewien trafisz.
Tu.
meczu.
Wiedział, że zaskoczy bramkarza
Nie, no jak on to strzelił?
Patrz, twój bramkarz się zjebał sytuację.
i udało się.
No wiem.
Znakomity gol.
Bum.
Ja, w okienko!
A, chyba podbiciu.
No, w okienko w odbiciu było.
A teraz przy piłce Tevez.
Ale brameczka. Mhm.
No.
Dziękuję bardzo. 3-1. No to chyba nie macie wątpliwości, kto jest lepszy w tą grę.
Ale przynajmniej karnego nie było.
Czy to wykorzysta? Broni!
Jest.
Jest!
Piłka wychodzi w pole.
Dobra, kontaktowa.
Ależ piękna bramka!
Silva, 3 minuty później.
Tak. Ma życie. Zaraz, zaraz będzie akcja kolejna.
No, szybko się pozbierali i zdobyli bramkę wyrównującą.
Rzeczywiście odpowiedź natychmiastowa i dokładnie takiej akcji się spodziewaliśmy.
Wyrównującą. Dobre! Dobry komentarz.
Bramkarz nie przytrzymał piłki, która wylądowała prosto pod nogami przeciwnika, a ten nie zmarnował okazji.
Ja się zgadzam z komentarzem. To jest bramka wyrównująca. <laughs> O, jaki ścinka była.
Tutaj coś
Silva.
Przekazał piłkę partnerowi.
Kurde, nie!
No, nie mogą się przebić.
Nasri! Czemu tutaj tak latałeś?
A, ale śmieszne. A teraz dajcie picie, bo sucho.
Za chwilę wznowienie przy linii bocznej rzutem z autu.
Liszy, Aguero.
Brawo. Oj no, to będzie gol.
Teraz Rooney.
Dobrze, Richards.
Kurde, patrz jak tam wychodził Young. Ale ładno to Youngiem brameczkę z wolnego.
Silva. Jest
Wycisnąłem.
Nasri.
1-0 i tylko 5 minut do końca. Mają szansę na kontratak.
Jedziesz, no, dobrze. Ja nim nie wychodziłem, jakby co. <laughs> To on sam. No serio!
Stuprocentowa okazja! Broni i grają
Jest!
Ja!
dalej.
Joe Hart!
Bardziej tyle.
Joe Hart jednak, <laughs> to jest coś.
Cienia. Nie no, dobry Johar, ale ty jesteś słaby.
Jak zakończy się ten pojedynek? Wayne Rooney teraz.
Ale piła Younga.
Pięknie.
Ryzykowna, ale udana interwencja.
No, a, brawo obrońca.
Szansa na gola! Piękna akcja, zobaczmy! Pusta bramka, będzie gol!
Ja nie wiem!
Piłka wyszła poza linię końcową, zaraz rozpocznie bramkarz.
Ja!
Coraz mniej czasu do
Dobra,
Kto to
końca
przegrałem to, a...
tam walił?
meczu. Ciekaw jestem, czy przeprowadzą jeszcze tę akcję.
O, jeszcze nie daję rozegrać. Dobra, już nie da rozegrać.
Anderson.
Chyba mi. No jaki żal.
Koniec spotkania.
Dobra, i tak przegrałem, nie ma co.
No i nie macie wątpliwości chyba kto jest lepszy, ale ja też nie trafiam na pusto.
No i mamy wygraną.
I choć to był mecz towarzyski, to jednak zwycięstwo w takim
<laughs> Ale ta piłka. Dobra.
Nie no, ta akcja to było coś.
spotkaniu jest cenne.
Kończymy tradycyjnym do
Dobra.
Dobra, cześć.
usłyszenia. Dariusz Szpakowski i
Cześć.
Walia, Szwajcaria. Chyba gol Szwajcarii. Moim zdaniem, jakby nam się udało dostać ze Szwajcarii Shaqiriego, to był bardzo 60 FPS-ów, dobra. No w sumie mogę powiedzieć cześć, bo kończę ten odcinek.